Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witam w ten piękny wtorkowy dzień. Dzisiaj mamy ponownie osobę, która przyjedzie do nas do Antwerpii 22 czerwca i będzie poruszać temat zdrowia. Zdrowie jest dla niej najważniejsze. Osoba ta ma bardzo dużo doświadczenia z własnym zdrowiem, ale nie tylko z własnym zdrowiem, ale i zdrowiem też innych, których wspiera właśnie w tej swojej ścieżce odnalezienia właśnie najlepszego siebie i zadbania o swój własny organizm. Także dziś zapraszam z wielkim doświadczeniem panią. Właśnie rozmawiałyśmy na temat, czy będziemy sobie paniować, ale chyba nie będziemy. Także zapraszam do mojego studia Bożenę. Witaj, Bożeno, z pięknych Niemiec. Tam przebywasz, tam działasz. Ja już troszeczkę na twój temat wiem, ale może przedstaw się troszeczkę więcej osobom, które nas teraz oglądają i słuchają.
Witam serdecznie, Sylwia, dziękuję bardzo za zaproszenie. Jestem właśnie pielęgniarką z długoletnim doświadczeniem. Pracowałam w tej chwili od 2006 do 2016 roku. Prowadziłam swój gabinet odnowy biologicznej, ale choroba mnie po prostu położyła i musiałam zrezygnować. Dlatego dalej się dokształcałam i otworzyłam właśnie sklep z naturalnymi produktami pod nazwą Lammfelltrend, skóry owcze, wszystko naturalnie garbowane, nie bez żadnej chemii, dlatego że zdaję sobie sprawę z tego, że skóry, które są garbowane na chemii, na chromie, ciężkie metale, aluminium, są bardzo szkodliwe dla naszego zdrowia. Tak samo skóry lecznicze, które są właśnie bardzo zdrowe dla zdrowia, wspierają nasze zdrowie i to jest najlepsze. I tak samo uczestniczę w eventach, różne organizacje, prowadzę porady fachowe i współpracuję także z firmą marketingową DuoLife.
Bożeno, będziesz u nas w czerwcu 22, będziesz jedną z prelegentek, która będzie właśnie mówiła na temat własnego doświadczenia w biznesie. Ja wiem, że zdrowie jest bardzo ważne w biznesie.
Tak, zdrowie jest najważniejsze, bo bez zdrowia nie ma nic oczywiście, a żeby dojść do sukcesu, to zdrowie jest najważniejsze. Jeżeli jest zdrowie, to moje zdanie jest wszystko.
Bo też poczułam się właśnie, jak upadłam na zdrowie po 10 latach, chociaż bardzo dobrze się czułam, bo cały czas byłam na naturalnych produktach. Pracowałam z olejkami, bo wykonywałam masaże w ogóle zdrowotne i od tej pory właśnie co zdrowie mi położyło na skrzydła, jak upadłam, no to brałam chemię, po prostu kortizon i bardzo źle się czułam. Dlatego mam doświadczenie ogromne, że nie miałam energii, po prostu nie miałam siły, nie mogłam po schodach wchodzić, ani nic. Na trzecie piętro dzieci mnie obserwowały, mówi: mama, co z tobą jest w ogóle, co jest, mówi, nie masz siły ani nic. No niestety nie miałam, bo chemia rzeczywiście i dlatego moją pasją jest naturalne produkty i styl po prostu zdrowego życia i zdrowie właśnie naturalnych.
Bożeno, sama uczestniczysz w wielu, wielu wydarzeniach, w wielu eventach i zapewne widzisz też innych przedsiębiorców. Czy jest jakaś możliwość zapobiegania właśnie tego, żeby nie popaść tak ostatecznie, upaść, nie móc się podnieść? Czy są jakieś metody do tego, żeby po prostu, no nie wiem, zadziałać wcześniej, żeby nie dopuścić do tego momentu?
Tak, trzeba po prostu dbać o zdrowie, bo lepiej zapobiegać niż leczyć, dlatego że choroba rozwija się latami i jeżeli choroba się rozwinie, wtedy daje nam sygnał już, no i wtedy leczenie jest bardzo długie, a szczególnie jeżeli jest leczenie farmakologiczne, no to wtedy się leczy objawy, a inne organy uszkadzają. Farmacja pomaga od razu, no ale nie zdajemy sobie z tego sprawy, że popadamy właśnie w chorobę głębszą, bo uszkadzają nasze organy zdrowie, a natura leczy po prostu symptomy, a nie objawy. I to jest najlepiej. Trzeba dbać właśnie o zdrowie, trzeba zapobiegać. No i tak powiedziałam, dla organizmu bardzo ważne jest właśnie, bo w tych cywilizacyjnych chorobach nie mamy właśnie tej świadomości, no bo ze względu na to, że gleba jest zanieczyszczona, ziemia w ogóle, powietrze, wszystko na konstruktowach w ogóle, dużo chemii, stresu na co dzień i to nam wpływa właśnie na nasze zdrowie.
Właśnie ten stres, ja myślę, że jeśli prowadzi się jakiekolwiek działalność gospodarczą, my sobie nawet nie zdajemy sprawy, że ten stres może być podstępny <laughs> i może też podstępnie właśnie wchodzić w nasze ciało i później w pewnym momencie no, następuje bezwład.
Tak. Bo non stop się spotykamy, to nam w ogóle co media nam mówi, telewizory w ogóle, czy radia, czy też media w ogóle, gdzie słyszymy tylko, czy w pracy, nas non stop tylko straszą, przed pandemią w ogóle co było, teraz też i po pandemii, wojny, to wszystko wpływa właśnie na nasz organizm i czujemy się wtedy, popadamy w chorobę, a stres jest właśnie największym do tego, że powoduje choroby różne.
Bożeno, 22 czerwca zagościsz u nas w Antwerpii, będziesz mówić na temat zdrowia. Czego może się osoba, która przyjdzie do nas na to wydarzenie, spodziewać?
Tak, że jest właśnie na temat zdrowia powiem, jak właśnie dbać o zdrowie, jak dbać o zdrowie naturalnymi metodami, bo uczę się po prostu od innych, od lepszych i dzielę się tą wiedzą, ale właśnie też kocham to, że jeżeli ktoś jest przedsiębiorcą właśnie, to żeby te spotkania są bardzo ważne, rozmowy, a najlepsze jest, żeby spotkać się twarz w twarz i wsparcie, budowanie kontaktu właśnie z przedsiębiorcami, z klientami dla nas jest bardzo ważne. No i oczywiście wsparcie wtedy mamy. No i ja cieszę się ogromnie z tego, że nie tylko, że jestem jako prelegentką, że dzielę się swoją wiedzą zdobytą, ale także uczę się od osób mądrzejszych i po prostu, którzy już są dużo dalej, a wszyscy prelegenci, którzy będą z nami, mają ogromną wiedzę i cieszę się z tego, że mogę w tym uczestniczyć i być na tym, dlatego że dla siebie też zdobędę z tego i odzyskam w ogóle, to dla mnie jest ważniejsze.
Bożena, wiesz co, ja w ogóle Cię podziwiam, bo przecież byłaś u nas jako uczestnik spotkania Kongresu Kobiet w marcu w Antwerpii i myślę, w tym momencie poczułaś takie coś, ja też chcę być na tej scenie, ja też chcę wyjść na podium, też chcę się podzielić swoją historią i mogłabyś tutaj podzielić się z nami, bo może są osoby, które chciałyby po prostu przyjść, poznać, a na następnym właśnie wydarzeniu też skorzystać z tego, żeby wyjść na to podium, wyjść na tą scenę. Jakie to było dla Ciebie uczucie i w ogóle ten taki krok do tego, żeby teraz jest czas na mnie.
Tak, muszę powiedzieć, że wszystkich zachęcam do tego, no bo było ogromne przeżycie dla mnie w ogóle na tym wydarzeniu, co było. Magia taka się działa w ogóle, że <laughs> ciarki, aż energię czułam, bo do człowieka przechodzi energia, cały czas napływa. Tylko musimy to odczuć, po prostu z sercem pracować i spotkanie twarz w twarz jest całkiem co innego, żeby się widzieć, porozmawiać, doświadczenia, bo z różnej branży są ludzie. Także no, dobrze jest zdobywać i dzielić się wiedzą, nie tylko po prostu uczyć, ale być też nauczalnym.
Czyli pozwolić sobie na to, żeby przyjmować wiedzę, żeby po prostu poczuć, że jeszcze mam coś do nauczenia się, tak? Że nie wszystkiego nie wiemy, nie wszystkiego jeszcze dotknęliśmy.
Tak.
Ja mam takie uczucie, że bardzo dużo osób myśli, że to jest dla doświadczonych osób, to jest dla osób, które gdzieś są tam wysoko, że ja no nie jestem wystarczająco wartościowy, żeby przyjść na takie spotkanie. Czy spotkałaś się z takimi odczuciami u innych osób podczas właśnie tego naszego spotkania na przykład w marcu?
Nie spotkałam się, wszyscy byli bardzo zadowoleni, była taka w ogóle serce, że jesteśmy bardzo ważne właśnie, że odczuliśmy, że jesteśmy dla wszystkich, jesteśmy w ogóle, dla nas ważny jest człowiek. I tego odczułam, że no, bardzo się w ogóle dużo z tego wiedzy wyniosłam i tą wiedzą się dalej właśnie też dzieliłam. I powiem, że naprawdę jest warto być i Wszystkich zapraszam i polecam w ogóle, bo to jest dla każdego. Dlatego, że takich spotkań w ogóle jest bardzo mało, muszę powiedzieć, tak na przykład dla nas szczególnie, którzy jesteśmy za granicą, gdzieś tam mieszkamy, czy w Holandii, czy tam w Niemcach, czy w innych miejscowościach w ogóle, to muszę powiedzieć, że nie mamy takich właśnie, bo tych spotkań jest bardzo mało. I w Polsce mają więcej, bo są z różnych branży i mają więcej tych spotkań w ogóle, które są, mogą się spotkać, podzielić się wiedzą, tym wsparciem i doświadczeniem. A my, żeby jechać jednak do Polski, no to niestety dla nas nie jest tak lekko, żeby to zorganizować, dlatego że trzeba sobie hotel zabuchować, trzeba w ogóle, żeby tam dojechać, zorganizować, a ludzie, którzy są na miejscu, to już to mają na miejscu, także jest całkiem innego, ale ja chociażby nawet idę z daleka, to powiem, że warto, naprawdę warto jechać. I ja chociaż nawet do Antwerpii, bo już byłam w marcu, także przez to drugi raz, bo brakowało mi te Antwerpii i drugi raz jadę. Z tego się ogromnie też cieszę, no bo dla mnie to jest duża wartość i dla każdego oczywiście to, co daje.
A plus jeszcze mamy specjalnego gościa, pana Jacka Walkiewicza. Jakie to uczucie?
Tak, oczywiście.
<laughs>
Super. <laughs> To coś dla mnie.
Jest, wyzwanie jest, także poprzeczka jest podniesiona, świetnie.
Tak.
Bożeno, wspomniałaś, że zajmujesz się też naturalnymi skórami, naturalnymi wyborami, bo jeśli mówimy o zdrowiu, my sobie nie zdajemy sprawy też, ale w większości jak ja widzę i słyszę, ja też przez jakiś okres czasu nie wiedziałam, że jest bardzo właśnie ważny dobór ubrań, jakie tutaj są farby użytkowane właśnie do tego, żeby koloryzować ubrania, czy też nawet skóry, tak, które nosimy i tak dalej. Ty masz w tym bardzo duże doświadczenie.
Tak, skóry są bardzo ważne, dlatego że jak one są garbowane, ale nie tylko garbowanie skór, tylko w ogóle całe, jak te zwierzęta są utrzymane, powierzchnia w ogóle, jakie futer w ogóle, jaki dostawają. Całe wpływa na nasze w ogóle pielęgnacja, można powiedzieć, bo to jest, zwierzęta są tak jak człowiek. Jeżeli człowiek nie dostarczymy odpowiednich witamin czy tym minerałów, które organizm potrzebuje, to wtedy my też czujemy się niezdrowo, brakuje nam energii w ogóle, czy nie pielęgnujemy siebie, no to wiadomo, jak wyglądamy, tak? <laughs> Tak samo ze zwierzętami jest. Zwierzęta trzeba dbać, trzeba pilnować, dużą powierzchnię muszą mieć i wtedy to wpływa na cały ten całokształt. I druga potem jest proces garbowania. Jeżeli się garbuje procesem właśnie na chromie, maszynowo wszystko jest na ciężkie metale, no to jest wszystko chemia, a chemia szkodzi nam zdrowiu. I dlatego jest bardzo ważne zwracać uwagę na to, co kupujemy, bo skóry, które są naturalnie garbowane, wiadomo, że kosztują, bo jakość ma swoją nazwę.
Mhm.
Dlatego ja zdaję sobie sprawę z tego, bo mam pasję właśnie w naturalnych produktach i wiem, że to jest najlepsze, bo na swoim doświadczeniu w ogóle, że odzyskałam zdrowie i tym jest dla nas ważne, żeby właśnie sukces w życiu zawodowym i prywatnym.
Mhm.
Dlatego skóry garbowane naturalnie dają nam dużo energii. Mamy poczucie, w ogóle dobrze się czujemy i wtedy możemy dużo zdziałać.
Mhm. A przywieziesz kilka produktów ze sobą 22?
Dlatego tak przywiozę. <laughs>
<laughs> Czyli będziemy mieli możliwość dotknięcia i sprawdzenia.
Tak samo, tak, oczywiście, że tak. No trzeba sprawdzać, bo naturalne produkty, jeżeli, bo każdy się pyta, tak, a czy w online sprzedaję?
Fantastycznie.
No w online powiem tak szczerze, że ja obecnie nie sprzedaję, można zamówić u nas produkty, nie ma żadnego problemu, ale tylko przez kontakt. Dlatego, że dużo jest tych, że kupują i sprzedawają skórę, a to wszystko są tania jakość jest, znaczy niska jakość. Te skóry są tanie, no bo nie mają tej wartości, ale jeżeli my się położymy na taką skórę, która jest garbowana na chemii, no to niestety mamy kontakt i wtedy mamy różne uczulenia skóry, tak samo i różne alergie, tak?
Mhm.
I do tego może nawet i dojść do rakotwórcze są.
Mhm.
Dlatego niektórzy mówią, dlaczego mi skóra swędzi, dlaczego się źle czuję? Mówi, co jest, nie? <laughs> Się pytają. A ja mówię, tak, to jest od tego właśnie, że jest skóra garbowana na chemii.
Mhm. A czy jest jakiś taki trik, który umożliwia sprawdzenie tego, jaka jest jakość skóry?
A jak to odróżnić? Tak, można odróżnić, oczywiście jak najbardziej, tylko trzeba się dobrze przypatrzyć temu w ogóle i no nie jest to łatwe, powiem szczerze, ale najważniejsze jest to właśnie, żeby tą skórę dotknąć, żeby tą skórę powoniać.
Mhm.
Od razu czujemy, jak ta skóra czuć.
Mhm.
Jeżeli czuć na chemię, to znaczy plastyk, no to wolę, żeby po prostu odstęp odstawić i odejść, no bo to jest wszystko na chromie.
Mhm.
Jeżeli czuć na owce, no to jest naturalnie, tylko że jeżeli my na tym skórze leżymy, czy mamy kontakt ze skórą, to wtedy przechodzi nasz zapach, czy na zapach mieszkania w ogóle na tą skórę.
Mhm.
Drugie to jeszcze to jest też właśnie skóra prawdziwa, czy to jest w ogóle skóra, która jest, skóra jest znaczy sztuczna, a z przodu jest tylko wełna. I to wtedy trzeba odsunąć, jak się jedzie, odsuwać te, bo to jest tą wełnę, można powiedzieć inaczej, no tak by u człowieka włosy.
Czyli na przykład ludzki włos wpięty w jakiś materiał.
Tak, tak. Jeżeli my to odsuwamy, tą skórę, w ogóle o tą wełnę i widzimy skórę, to jest skóra sztuczna.
Okej.
I to wtedy się nazywa, że to nie jest skóra wysokiej jakości i naturalna.
Mhm.
Drugie jest bardzo dużo właśnie, zwróciłam uwagę i nawet co do mnie klienci przychodzą, że okazuje się, że kupili gdzieś w innych sklepach, sklepach meblowych, czy nawet dla dzieci w sklepach, co z wózkami są i okazuje się, że to nie jest prawdziwa skóra, tylko jest właśnie, tak powiedziałam w tej chwili, podróbka.
Mhm, mhm. No.
Drugie to jest właśnie jak zbadać, to można, tylko że to trzeba być bardzo ostrożnym, bo można sobie wziąć zapalniczkę, urwać tą wełnę i wtedy wziąć ją zapalić i widzimy, jak ona się pali. I wtedy wiemy.
Okej. I jaka jest różnica, jeśli to jest skóra naturalna, a na przykład coś, co jest sztuczne? Jaka jest różnica? Skóra naturalna będzie się paliła?
Tak. Jeżeli się pali w ogóle i ona taki ten daje, no to wtedy właśnie wiadomo, to jest skóra sztuczna. Jeżeli się taka jarzy tylko i to, i weźmiemy, zgasimy, będzie zgaszona, to jest skóra prawdziwa.
Aha.
Drugie tak samo możemy sobie wziąć, na przykład urwać kawałek tej wełny i wziąć wodę, szklankę i do szklanki nalać wody i zanurzyć. I zobaczyć, zaobserwować, co jest na obrzeżach tej szklanki. Co tam się dzieje, ile tam jest chemii, jeżeli to jest garbowane na chemii.
Mhm.
To wtedy zwrócimy dużą uwagę, że ta szklanka, obrzeże będzie żółte.
O, bardzo ciekawe. No myślę, że to bardzo ciekawe takie triki, żeby sprawdzić, co naprawdę kupujemy i myślę, że też potrzebujemy tego, nie? Żeby być bardziej świadomym naszych zakupów.
Tak, powiem, że ludzie świadomi bardzo zwracają uwagę na to w ogóle, jaka jest jakość i kupują to właśnie, bo natura, no to jest nasza przyszłość, tak? I coraz więcej zwraca na to i coraz więcej ludzi jest świadomych i co kupują.
Mhm. Mhm.
O plastyków to jest bardzo dużo, <laughs> tego nie brakuje.
Bożena, myślę, że to jest naprawdę taki fajny, super temat, żeby go poruszać i właśnie uświadamiać osoby właśnie na temat zakupów, że no to przecież nasz świat jest przepełniony różnymi produktami i jesteśmy jakby tacy napędzani do tego, żeby kupować, kupować i czasami po prostu nieświadomie kupujemy rzeczy, które no nie potrzebujemy albo są po prostu sztuczne i tylko zawalają nasz świat. Ale my widzimy się 22 czerwca, a w międzyczasie jak mogą Cię osoby znaleźć, te, które nas oglądają, te, które będą nas oglądać, jak mogą Ciebie znaleźć i jak mogą się z Tobą skontaktować?
Tak, jestem na Facebooku też, właśnie moja strona prywatna to jest Bożena Joanna Zielonka, Zielonka po polsku. Znaczy na drugim jestem też, mam swoją służbową, to jest Lammfelltrend
Mhm.
.de.
Tak samo można mnie znaleźć na mojej stronie na homepage'u lammfelltrend.de, na Instagramie, to wszystko pod nazwą Lammfelltrend, no i na eventach. Też jeździmy prawie co tydzień na eventy, teraz ostatnio też my byli w Idstein na evencie, była też Bożenka z nami z Holandii, ludzie też przyszli i ogromnie się z tego my cieszyli. No i też będzie właśnie do Belgii przyjadą też prelegentki z nami, także parę osób będzie ze mną.
Bardzo fajnie. Świetnie. Także Bożeno, my się widzimy 22 czerwca, także ja już nie mogę się doczekać, bo czuję, że to będzie energia, będzie power i będziemy się dzielić fantastyczną wiedzą nie tylko na temat zdrowia, ale i biznesu i też zadbania o siebie, bo myślę, że to jest najważniejsze, kiedy prowadzimy własną działalność gospodarczą. Także ja Ci bardzo dzisiaj dziękuję za to, że zgodziłaś się wziąć udział w naszej rozmowie, w naszym wywiadzie. No i do zobaczenia.
Dziękuję również bardzo za zaproszenie i do zobaczenia i pozdrawiam wszystkich, miłego dnia życzę.
Dziękuję serdecznie, kochani.
Wszystkiego dobrego.
Zapraszamy. Pod naszym wywiadem oczywiście będzie link do biletów i zapraszam Was 22 czerwca i oczywiście do kontaktu z Bożeną, bo tutaj warto zapytać się na temat zdrowia. Także do zobaczenia, do widzenia i dziękuję.
Do usłyszenia.